Zamieniać na oliwę.
Ja sobie nie, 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 ja sobie ten. Ja chciałem mieszkanie sprzedać, mieć pieniądze na to, żeby w Irlandii na spokojnie mieć sobie na spokojnie, żeby sobie bezstresowo sobie móc za, założyć swoja, założyć swoja rodzina, cieszyć się seksem z kobieta, dwa, trzy lata, nie trwonić na głupoty, tylko na to, co mi potrzebne. No, a ta pewnie w przeciągu po ślubie czy coś, bym sobie założył jakiś tam interes, ja będę swój chciał włożyć, wdrożyć interes yy, no, do usprawnienia ludzi w parku, starszych i młodych. Tak ja widziałem też, robią takie ćwiczenia, po prostu zwykłe rozgrzewki, ja będę chciał usprawniać i na internecie upubliczniać. Jeszcze będę ziółko konopne sadził. Padre Francisco będzie sadził y, abla, to powiedział już w telewizji oficjalnie, w Oliwie w katedrze też słyszeli, byliśmy, a ja będę, tak jak mam w księgach jeszcze przekazane, w Irlandii legalnie sadził y, drzewo matki Planeta Natura i z tego będę zarabiał z nasionek sprzedaży. Padre zarobi Francisco na tym miliony, tryliony euro, ja też może i będzie fajnie, że od Konrada Jakuba Bizona, którego światło zna chrześcijan i będą chcieli wspomóc, to takie serdeczne, nie jest produkcja handlowa, tylko od serca, trzymane przy sercu. Będzie zarobek namnożony, że ze świata będą chcieli kupować i Padre będzie miał grube tryliony euro na ratowanie Afryka i świata i przykłady milionerom pokazywał. Świat wie, trzeba było w Oliwie w katedrze być, chrześcijanie prawdziwi tam co tam chodzą, to wiedzą.
Dobra.
I też była generalizacja.
Nie ma co.
Yy, a ja chcę, ja sobie poradzę, trudno tam, no co. Ja sobie poradzę.
Wiadomo, że sobie poradzi. Tylko chodzi o to, żebyś...
Chodzi o was, żebyście się jakoś wpisali swoich przodków.
Nie, chodzi o to o ciebie, żeby, żeby to było...
A kasą, kasą, a nie kasą. Czy kasą zasadami?
Nie, przyszłościowo.
A jakimi zasadami? Ha.
Nie, chodzi o to, żebyś sobie załatwił tutaj z mieszkaniem.
Mnie to nie obchodzi, mnie to nie obchodzi, mnie to obchodzi, mnie to, mnie, mnie to nie obchodzi.
O to chodzi.
To tam tylko Leokadia z Władysławem, że to ma wchodzić, to ma być. Ojciec Święty też. To, ten, ten, to, nie, nie, to, e,
Załatwić z chałupą i wtedy można na spokojnie jechać. No. A tak to co? Już? O to chodzi cały czas. Tu jest,
Spokojnie, ja se poradzę, dziękuję. Ja se tam poradzę, dziękuję.
kochanie, tu jest twój dom, tu jest twoje miejsce, pamiętaj.
Ja tam znam ludzi, mnie ludzie znają bardzo dobrze księdza, nie jak jakiegoś popular starszy, jakiegoś dziwoka, bufona, tylko normalnego, dobrego człowieka, za to, co dobre tego. A jest jakieś tam pseudo coś tam, baje czy iluzje. Ja sobie spokojnie poradzę. No mnie się proszę nie martwić.
Ale to nie chodzi o to, wiadomo, że sobie poradzisz.
Ja najważniejsze nagranie Leokadii mam.
Chodzi o to, żebyś też uporządkował sprawy z mieszkaniem.
To bardzo wiele i mam też yy, tego, swoje z dzieciństwa i, i Władysława i to dla mnie tak jest najcenniejsze. Pół porany mam ja swoją parę sprawę, ja już jestem do przodu, daleko do przodu.
Wiesz?
Przetrawiony, mam zeszła zima, to do przodu jestem, tu se zjem, do kościoła, do pracy. Wśród ludzi ja już mam komedyjnie na, na drodze i w ogóle. Później do Irlandii i witam, i witam, i wtedy kobietę sobie tam wybiorę. W Polsce też mam opcję, ale sobie w Irlandii wybiorę i tyle.
Kuba, sprawy mieszkaniowe, o to nam chodzi, żebyś załatwił.
I tytonie to mają Alzheimera powoli jakoś takie, to takie, jakie jedzą. A ja co dzień, to bardzo tyle.
Wiadomo, że tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom, ale też mieszkanie, no trzeba by było przyszłościowo to załatwić, tak?
To nie mój dom, przecież to ja domu nie chciał. Przy takich ludziach to.
Pewnie byś pojechał wtedy. Popracował na remont gdzieś jakiś tam mieszkania zarobił, ale już byś miał tutaj zamienione mieszkanie tam, gdzie byś chciał.
Ja to myślałem tak od Leokadii, miałem i od Wacława, że to ma być na, mają tak na sekrzenie, na założenie rodzina swoje. Inteligentnie tak jak ja to mam poukładane swoja głowa, a nie w czyjaś osąda swoja głowa, lica co mi moje runo przeciąża i Wacława obraża. Brzydko wręcz. Se zamówię ziółko jeszcze, te, nie ziółko, tylko nasiona odmiany dwie albo jedną, niedrogie, bo Grażyna mi wyrzuciła, to już Watykan wie, cały świat wie. To przodkinie wypowiedziały, rozpowiedziały. Grażyny. Już jestem niepitolą, tylko robię to dużo szybciej. Historie różne, ja się to nie wstydzę. I wezmę tego. Zamówię, będę se tu uprawiał krzyżówkę swoją wegańską.
Dominik, ty masz to podejść do tego naprawdę rozsądnie, jak dorosły człowiek. Podstawa mieszkanie, załatwić tutaj sprawy mieszkaniowe. I wtedy możesz sobie pojechać na kilka miesięcy, zapracować na ewentualny remont, czy jakiś, nie, nie wiem, no inne, co będziesz potrzebował, na co będziesz potrzebował, ale najpierw to.
No, to jest tak Grażyna tutaj.